Tu się spotkaliśmy pierwszy raz w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Ostródzie na wystawie obrazów Andrzeja Sudoła, z pochodzenia ostrudzianina, obecnie mieszkającego w Wielkiej Brytanii. Jego obrazy łatwo rozpoznać. Stawia na nich zieloną kropkę. Tomasz Wandzel od ręki chętnie podjął się zadania.
Więc gdyby to miały być, że tak powiem, obrazy, które mogłyby poznawać osoby niewidome, to na miejscu artysty to tło bym zrobił bardziej takie jednolite, żeby ono nie miało struktury.
To, co znajduje się na płótnie, próbował opisać słowami. Tomasz Wandzel to niewidomy pisarz.
Paradoksalnie technicznie jest to łatwe, dlatego że <laughs> technika poszła na tyle do przodu, że użyłam komputera, który ma program udźwiękawiający i wszystko to, co Państwo widzą, ja słyszę.
Do Ostródy przyjechał razem z żoną. Tak los chciał, że jego przyjazd pokrył się z wystawionymi pracami. Można je oglądać do końca pierwszego tygodnia grudnia.
W dużej części są to obrazy strukturalne, czyli farba jest bardzo grubo kładziona, celowo, żeby osoby, które nie widzą, mogły po dotyku odczuć wrażenie, co jest na obrazie.
Czas przenieść się do sali obok. Tomasz Wandzel, autor, który ma na swoim koncie powieści sensacyjne, kryminalne, obyczajowe oraz historyczne. W Ostródzkim Zamku opowiedział o książce Chłopiec z Kresów. To historia oparta na faktach. To zdarzyło się naprawdę. To historia rodziny, która mieszka tu, gdzie autor książki.
Sześcio-siedmioletni chłopak, Polak, dziecko zabrane rodzicom, maskotka niemieckiego batalionu.
Związek jest taki, że ja mieszkam w Prabutach. Rodzina głównego bohatera pochodzi z Prabut. Część rodziny nadal tam mieszka, gdzie trafiła, i ta rodzina trafiła tam po II wojnie światowej. I jeden z krewnych pana Henryka opowiedział mi tę historię. Natomiast osobiście nie ma żadnego związku między mną a bohaterem.
Zamkowa Biblioteka w grudniu jeszcze nas zaskoczy. Panie organizują spotkania, liczą na Państwa obecność i sugestie. To ma być mile spędzony czas i z korzyścią dla obu stron.
3 grudnia, to jest wtorek, odbędzie się spotkanie autorskie z panią Joanną Jaks, autorką bardzo poczytnych, popularnych książek obyczajowo-historycznych, godzina 17, wtorek. Następnie 5 grudnia czeka nas jeszcze spotkanie związane z aromaterapią. Dowiemy się, czym są olejki eteryczne, jak one mogą wpływać pozytywnie na nasze zdrowie, a szczególnie na emocje. Z kolei w piątek mamy działanie warsztatowe, mamy jeszcze wolne miejsca. Będzie można zrobić osobiście mieszankę herbacianą, tak, świąteczną, i te warsztaty poprowadzi pani Nina Fierkowicz.
Wszyscy każdego dnia tworzymy pewien scenariusz i tak jak główny bohater książki, Chłopiec z Kresów, przez kogoś z pewnością zostaniemy zapamiętani. Oby to była dobra pamięć, o to warto codziennie się starać.
I wtedy na jakiejś stacji natknąłem się na ten pociąg, wypełniony żołnierzami w niemieckich mundurach. Ktoś przywołał mnie po polsku. I oni mnie po prostu wzięli ze sobą. Jako maskotkę. Niesamowity, bardzo kosmopolityczny batalion 202, złożony z przymusowo wcielonych do niemieckiej armii różnych nie-Niemców, tak zwanych młodych ochotników, których rodziny były zakładnikami na wypadek dezercji.